Ewa Szelburg-Zarembina. Idzie niebo ciemną nocą. Zawsze z domem ruszam w drogę. Nie każdemu się uda. Nie każdemu się zdarzy. Nie każdy należy do takich szczęściarzy jak ja, siłacz nad siłacze. Kto się ze mną zmierzy? Proszę. Choćbyś w to nie wierzył, dom na plecach noszę. Dom wygodny, suchy, trwały, nie za duży, nie za mały. Choć mam jedną tylko nogę, zawsze z domem ruszam w drogę. Z domem chodzę, z domem śpię, z domem tańczę, jeśli chcę. Zawodu nie zrobię nikomu, gdy mnie ktoś odwiedzi w domu, bo gość miły w każdej porze gospodarza zastać może. Czy to szczęście, czy to bieda, jeśli z domu wyjść się nie da? Czytał Bogdan Dmowski.